Takie dęby wolności posadzono w każdym mieście powiatowym w Polsce. A stoimy przy ponurym budynku, miejscu, gdzie krzyki przesłuchiwanych było słychać aż na ulicy Białostockiej. To już będzie drugi spacer z cyklu Oni żyli wśród nas. Tym razem zaczynamy go w Parku Miejskim. Tutaj, można powiedzieć, jest centrum naszego miasta. Opowiem o tym, jak to miejsce zmieniało się na przestrzeni wieków, czego w nim brakuje, kto tutaj mieszkał, kto odpowiada za wygląd naszego miasta. Opowiem też o budynku, który zaraz po wojnie budził grozę, czyli budynku przy ulicy Dąbrowskiego, gdzie mieściła się siedziba Urzędu Bezpieczeństwa. Opowiem o metodach stosowanych przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa. Opowiem też o mieszkających tu Żydach. Będziemy przy Pomniku Wolności, który pierwotnie stał w parku. Podyskutujemy, czy warto by wrócił na swoje miejsce. O tym będzie dzisiejszy spacer. Aresztowany przez Urząd Bezpieczeństwa w Sokółce, okrutnie przesłuchiwany, trafił do lochów. Rodzina, kiedy dowiedziała się, że jest aresztowany, zebrała wszystkie kosztowności, wszystko co miała, przyniosła, aby wykupić. I oni się na to zgodzili. Przyjęli te kosztowności, przyjęli dolary, pieniądze i wypuścili, ale daleko nie uszedł. Właśnie do tego miejsca, obok tego młynu Hołowni dostał śmiertelny strzał w plecy. Ciała do tej pory nie odnaleziono.